Olga Skabiejewa manipuluje sondazem Rzeczpospolitej. Naczelna Kremla oczernia Polaków. Od dawna nie jest już żadna tajemnica, że rosyjska propaganda chwyta się przeróżnych sposobów, by zaprezentować działania kremlowskiego rzadu i prezydenta Wladimira Putina w jak najlepszym świetle. Tamtejsze media starają się także za wszelką cenę przekonać obywateli o słuszności przeprowadzanej przez ich kraj specjalnej operacji wojskowej na Ukrainie. Jedna z fundamentalnych postaci medialnej gry rosyjskiego reżimu, obok Margarity Simonian, jest Olga Skabiejewa. Nazywana żelazna bac medialna lalka Wladimira Putina. Kluczowa postać propagandy żadowej. Na powielaniu kłamstw i oczernianiu Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych i Ukrainy dorobila się niezłej fortuny. Dane z dwa tysiące dwudziestego pierwszego wskazuje, że dziennikarka dysponuje imponującym majątkiem wartym kilka milionów dolarów. Jak poinformował na Twitterze Francis Carr, jeden z reporterów stacji B B C, tym razem Skabiejewa do swojego materiału wykorzystała. Kropka Artykuł z Polskiej Gazety. Prezenterka na antenie stacji R T analizowała dane opublikowane dziewiątego lutego przez Rzeczpospolita. Jak relacjonuje w mediach społecznościowych Francis Carr, naczelna propagandystka przedstawiła rosyjskim widzom dane dotyczące stosunku Polaków do ukraińskich uchodźców. Wiele kłamstw rosyjskiej telewizji państwowej jest oczywistych, ale czasami ich dezinformacja jest bardziej subtelna. Olga Skabiejewa powiedziała widzom, że badanie wykazało, że stosunek sześćdziesiąt osiem procent Polaków do ukraińskich uchodźców pogorszył się w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, pisze dziennikarz B B C. Jak jednak słusznie zauważa, Rosjanka w świadomy sposób manipuluje danymi i przedstawia je w taki sposób, by pokazać naszych rodaków w jak najgorszym świetle. W rzeczywistości badanie wykazało, że wśród jednej czwartej Polaków, którzy stwierdzili, że ich nastawienie uległo zmianie, sześćdziesiąt procent stwierdziło, że uległo pogorszeniu. Tak więc według badania około siedemnaście procent Polaków jest tego zdania, a nie sześćdziesiąt osiem procent, tłumaczy Francis Carr. Badanie dla Rzeczpospolitej przeprowadzili badacze z Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego oraz Akademii Ekonomiczno-Humanistycznej w Warszawie. To raport porównawczy z badań przeprowadzonych wśród osób w wieku szesnaście do sześćdziesięciu pięciu lat oraz próbie regionalnej, obszar przygraniczny z Białorusia, w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, informuje na swojej stronie R P. Wyniki przeprowadzonych przez nas badań wykazują, że pozytywna postawa Polaków względem Ukraińców przecinek praktycznie nie uległa zmianie od początku wojny. Jednak kiedy zadaliśmy pytania dodatkowe, czy zmieniło się pana i nastawienie do uchodźców z Ukrainy w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, To jest od czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a z jedna czwarta osób objętych badaniem odpowiedziała tak. Co więcej, w tym sześćdziesiąt osiem procent zadeklarowało, że kierunek zmiany jest negatywny, a więc ich nastawienie się pogorszyło. Zjawisko to wymaga dalszych badań, by móc wyjaśnić ten dysonans, tłumaczy doktor Robert Staniszewski prowadzący badania. To niestety nie pierwsza i zapewne nie ostatnia manipulacja, jakiej dopuściła się Olga Skabiejewa na antenie rosyjskiej telewizji.